Cześć, z tej strony Łukasz, Fit Akademia. Jeżeli praca z domu spowodowała, że coraz bardziej zaczynacie odczuwać dolegliwości ze strony kręgosłupa, to powinniście zdecydowanie zrobić te kilka ćwiczeń, aby je zmniejszyć. W ćwiczeniu numer jeden umieszczamy dwa palce na brodzie i wykonujemy delikatny ruch zdziwienia, czyli staramy się cofnąć brodę, na moment zatrzymujemy i wracamy z powrotem. Czyli wykonujemy taki ruch cofnięcia brody. Wykonaj to około dziesięciu razy. Ćwiczenie numer dwa. Umieść lewą rękę nad głowę i spróbuj sięgnąć daleko w prawą stronę. Wyobraź sobie, że próbujesz tą rękę wydłużyć, że sięgasz bardziej pod kątem do sufitu niż do samego boku. Powinniście zacząć odczuwać rozciąganie z lewej strony ciała. A następnie powtórz na drugą stronę i wykonaj około pięciu powtórzeń na każdą ze stron. W ćwiczeniu numer trzy wykonujemy rotację w kręgosłupie piersiowym. Próbujemy sięgnąć najpierw po lewej stronie, za plecy, wracamy i powtarzamy na drugą stronę. Wykonaj około ośmiu powtórzeń na o każdą ze stron. W ćwiczeniu numer cztery umieszczamy ręce na talerzach kości biodrowej i wykonujemy ruch lekkiego przyprostu. Próbujemy spojrzeć za siebie, po czym wracamy do pozycji neutralnej. Wykonaj to ćwiczenie około dziesięciu razy. W ostatnim ćwiczeniu, jeżeli oczywiście macie taką możliwość, będziecie potrzebowali kawałka podłogi, połóżcie się na plecach, nogi ugięte w stawach kolanowych, stopy złączone razem, ramiona leżą na podłodze przez całe, cały zakres ruchu i próbujemy odłożyć nogi raz na jedną stronę, raz na drugą. Powtórz około dziesięciu razy na każdą ze stron. Zgodnie z zasadami ergonomii pracy przy komputerze, na każdą godzinę powinniście mieć około pięciu minut rozluźnienia, dlatego też wykonujcie ten zestaw ćwiczeń tak często, jak uważacie, że jest to niezbędne. Na dzisiaj to tyle, do zobaczenia.